Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
W historii bez cenzury, czy to w jednym z poprzednich odcinków, czy w rozdziale nowej książki, przedstawiliśmy wam niejedną brawurową akcję zbrojną polskiego państwa podziemnego. I wiecie już w związku z tym, że musiały być choćby wszystkie klepnięte przez dowództwo, albo że czasami polegały na zabijaniu innych ludzi, ale ktoś te wyroki musiał wykonywać i dzisiaj zajmiemy się najbardziej ekstremalnym przypadkiem. Co musiał zrobić egzekutor A K przed wykonaniem wyroku? Czy odpuszczano dziewczynom, czy czasami nie przesadzano, czy na przykład jak przyszło zlikwidować kolegę, to pojawiały się wątpliwości i czy po zabiciu tylu osób można było normalnie dalej żyć? Poznajcie Stefana Dąmbskiego, egzekutora Armii Krajowej. Już teraz w Historii bez cenzury. Żeby było inaczej, to do bardzo ważnych pierwszych lat jego życia wrócimy sobie pod koniec odcinka. A póki co niech nam wystarczy wiedza, że jak miał czternaście lat, to wybuchła druga wojna światowa, a wychowano go w ten sposób, że jako szesnastolatek wstąpił w szeregi A K, czyli, może warto wyjaśnić, Armii Krajowej, która w swoich dziejach miała w swoich szeregach naprawdę ogromne ilości fantastycznych, honorowych chłopaków i proszę nie pomyślcie, że wszyscy mieli taki stosunek do ludzkiego życia jak nasz dzisiejszy bohater, który bardzo szybko zaczął nudzić się standardowymi zadaniami przydzielanymi chłopakom w jego wieku. Przenosił meldunki i sam potem wspominał, że często polegało to na wyjęciu kartki spod kamienia i zaniesienia jej pod drugi kamień. Stefan chciał się zaangażować bardziej, zdecydowanie bardziej i nie bał się przy tym ubrudzić sobie rąk. Kiedy dowiedział się, że jeden z jego kolegów utrzymuje bliskie kontakty z gestapo, to poprosił dowództwo o możliwość wyręczenia grupy likwidacyjnej i możliwość samodzielnego zlikwidowania kolegi konfidenta. Na początku trochę dowództwo się wahało, ale w końcu zgodzili się, więc Dąmbski zaprosił kolegę na kameralną popijawę. Kumpel konfident jeszcze nie wiedział, że to będzie najbardziej wystrzałowy balet w jego życiu. Bo w pewnym momencie Stefan wyjął karabinek i powiedział, że jest zapalonym myśliwym, to może by sobie do saren postrzelali. Kolega nie miał nic przeciwko, więc ruszyli do lasu, ale nie uszli zbyt daleko, bo już po kilkunastu krokach Stefan wypalił do kumpla z odległości tak bliskiej, że jak potem wspominał, nie musiał nawet celować. Ale ktoś się teraz może zastanawiać, zaraz, zaraz, ale to egzekutor A K nie musiał przypadkiem przed likwidacją odczytać treści wyroku? No musiał, ale Stefan akurat zapomniał. Zadanie zostało wykonane, ale dowództwo stwierdziło, że jak już chłopaczyna ma być tym egzekutorem, to niech się jednak trochę podszkoli.
Trafił na kurs plutonu egzekucyjnego Armii Krajowej do podrzeszowskich lasów. Tam uczono likwidacji przy pomocy broni krótkiej, bo była najzwyczajniej w świecie najporęczniejsza. Szybko ulubionym gnatem naszego dzisiejszego bohatera stał się produkowany w Radomiu Wis. Szczególny akcent kładziono tam na szybkie wyjęcie broni i ekspresowy strzał, żeby wróg nie mógł zorientować się, co się dzieje, i już po paru chwilach zbijał piątkę z Belzebubem. Kolejna okazja do sprzątnięcia wroga trafiła się dość nieoczekiwanie, bo właśnie w czasie tych szkoleń. Chłopaki ćwiczyli sobie w najlepsze, aż tu nagle z okolicznej wsi przebiegł chłop, który powiedział, że jednego z nich Niemcy właśnie capnęli, bo znaleźli przy nim mięso. Chłopaki szybko ruszyli do wsi, odbili kumpla, ale to nie wszystko, bo wzięli też jeńca. I to nie byle jakiego. Bo to był gość, który wyznaczał kontyngenty, czyli decydował o tym, ile tym razem Niemcy zabiorą polskim chłopom jedzenia albo zwierząt gospodarskich. Naszych żołnierzy kusiło, żeby gościa odstrzelić na miejscu, ale nie zrobili tego. Mało tego, wysłali do wroga informację, że koleżka jest bezpieczny i żołnierze Armii Krajowej nie zrobią mu krzywdy pod warunkiem, że naziści nie będą mścić się na okolicznej ludności. Co więcej, jak przez pół roku będzie spokój, to jeńca wypuszczą. Całego i zdrowego. I o dziwo Niemcy się do tego wszystkiego zastosowali. Ludność lokalna została nieruszona, no ale jeśli chodzi o polską stronę tej umowy, no to już tak średnio, bo nasi odstrzelili jeńca jeszcze tego samego dnia, tylko że w tajemnicy. I teraz można się zastanawiać, jak w roli egzekutorów czuli się przecież bardzo często młodzi chłopcy. No przecież strzelić komuś w łeb to musi być, podejrzewam, spore przeżycie, ale jak się okazuje, nie dla wszystkich. Dąmbski tak to wspominał. W pewnym momencie byłem dumą całego oddziału, ponieważ nie robiło mi różnicy, czy ja żyję, nie dbałem zupełnie o to, czy żyją inni. Strzelałem do ludzi jak do tarczy na ćwiczeniach, bez żadnych emocji. Lubiłem patrzeć na przerażone twarze przed likwidacją, lubiłem patrzeć na krew tryskającą z rozwalonej głowy. Oczywiście tego rodzaju akcje często wiązały się z wielkim ryzykiem, a raz Stefan przeżył tylko dlatego, że miał gigantycznego farta. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku dostał zadanie zlikwidować pewnego Volksdeutscha w Rzeszowie. Wszystko szło zgodnie z planem. Podszedł do niego na ulicy, wyciągnął szybko broń, tak jak go szkolili, nacisnął spust i usłyszał tylko głuche kliknięcie. I wtedy wróg szybko wyjął swoją broń i zaczął pruć do Dąmbskiego, ale wtedy przyszło, a w zasadzie przyjechało, dość niespodziewane wybawienie. Bo pewnie któraś z kul dopadłaby w końcu Dąmbskiego, który zaczął uciekać, ale akurat wtedy przejeżdżał tamtędy pewien niemiecki żołnierz, który zobaczył taki oto obrazek. Jakiś koleżka w popłochu ucieka, a jakiś inny typ pruje do niego w biały dzień z pistoletu. No ani chybi egzekutor Armii Krajowej próbuje sprzątnąć jakiegoś typa. No to niemiecki żołnierz wziął karabin i pociągnął serią.
Po Volksdeutschu, a Stefan uciekł. No dobra, ale jak się sprawy miały, jak trzeba było zabić nie faceta, a dziewczynę, i to jeszcze piękną, i to jeszcze Polkę, to nie jest hipotetyczna sytuacja. Taka akcja naprawdę miała miejsce i w ogóle warto poznać tło tej historii. Otóż pewna piękna dziewczyna zakochała się, zresztą z wzajemnością, w członku polskiego podziemia. No ale była wojna i chłopak powiedział jej, że musi iść walczyć do partyzantów i ich związek po prostu musi trochę poczekać. Każdy ma swój system wartości, ale dziewczyna nie była w stanie tego zaakceptować. Stwierdziła, że jak nie jest najważniejsza, to ona się zemści. Poszła na gestapo i opowiedziała wszystko o swoim ukochanym. A gestapo zabiło całą jego rodzinę. Polskie państwo podziemne wydało na nią wyrok śmierci. Dąmbski zapukał do drzwi, a jak dziewczyna otworzyła, to nie wypalił od razu. Tym razem odczytał treść wyroku, ale to nie wszystko, bo dał jej jeszcze dziesięć minut na modlitwę i pożegnanie z najbliższymi. Oczywiście zaczęły się błagania i lamenty, nie tylko dziewczyny, ale też jej najbliższych. I faktycznie Dąmbski potraktował ją ulgowo, ale chyba nie o takie ulgowe traktowanie chodziło tym błagającym osobom, bo po dziesięciu minutach faktycznie wyprowadził dziewczynę z domu i zastrzelił, ale wyjątkowo nie strzałem w głowę, żeby, jak sam wspominał, lepiej prezentowała się w trumnie. To było jedyne ustępstwo, na jakie sobie pozwolił. Czasem egzekutorzy brali też udział w akcjach mniejszego kalibru, na przykład wymierzali sprawiedliwość dziewczynom, które puszczały się z Niemcami, bo wbrew pozorom nie było za to od razu kary śmierci. Nie, nie. Pierwszym ostrzeżeniem było ogolenie dziewczyny na łyso i wymierzenie dwudziestu pięciu ciosów kijem na gołe dupsko. A jeśli nadal po tym ostrzeżeniu dziewczyna lubowała się w niemieckich fujarkach, to chłopaki dopadali ją gdzieś w bramie i smarowali głowę taką specjalną substancją, która nie tylko wypalała włosy, ale też gwarantowała łysinę przez przynajmniej kilka miesięcy. Jednak nawet przy takich akcjach nie zawsze wszystko szło zgodnie z planem. Pewnego dnia Dąmbski i jego kolega dostali pozornie proste zadanie – ogolić jedną dziewczynę, ale do akcji wkroczył jej ojciec. Zaczął bronić córki, rzucił się na akowców z siekierą, krzycząc, że po jego trupie. No i chłopaki niestety musieli deklarację odważnego ojca zrealizować. Zabili go, ale przerażonej dziewczyny już nie ogolili. Uznali, że za swoje czyny poniosła znacznie cięższą karę. A jak egzekutorzy Armii Krajowej odnosili się do czerwonych wybawicieli ze wschodu? Teoretycznie rozkaz był taki, żeby Sowietów nie ruszać, ale to działało tylko w jedną stronę, bo czerwonoarmiści traktowali naszych chłopaków jak ostatnie łajzy. Między innymi kazali oddawać sobie w ciężkich bojach zdobyty na Niemcach sprzęt. I to nie byle jaki, bo broń, czy nawet samochody. Ale to nie koniec, bo jak dobrze już wiecie z odcinka Czerwona Zaraza, Sowieci potrafili zgotować polskim cywilom często o wiele gorsze piekło niż nawet naziści. Więc niby rozkaz rzecz święta, ale nie wszyscy z naszych chłopców mieli ochotę spokojnie, bezczynnie patrzeć na ruską samowolkę. Przykład? Proszę bardzo.
Pewnego razu nasz Stefan jechał sobie rowerem gdzieś pod Rzeszowem, nagle spojrzał, a tam ktoś śpi pod drzewem. Podjechał bliżej, a to radziecki oficer. Zszedł więc z roweru i podszedł po cichu, żeby zorientować się, czy sen jest wystarczająco mocny, po czym wyjął z kieszeni wielki gwóźdź, który wpakował sowieckiemu oficerowi prosto w cymbał. Po czym z kamienną twarzą, jak sam wspominał, bez żadnych skrupułów, pojechał sobie dalej, jak gdyby nigdy nic. Czy był przypał po akcji z gwoździem? Raczej nie, bo zabicie sowieckiego oficera prawdopodobnie wyszłoby na jaw przy okazji krótkiego epizodu, jaki Stefan zaliczył w Ludowym Wojsku Polskim, do którego musiał na moment dołączyć, żeby zachować życie. I ktoś powie, o zaraz, zaraz, zdrada. No nie do końca, bo Dąmbski od początku wiedział, że stamtąd ucieknie. Odbębnił kilka dni jako kierowca ciężarówki, a potem czmychnął do lasu, bo zmienił się tylko okupant, więc likwidatorzy dalej byli potrzebni. Dąmbski i koledzy znowu likwidowali konfidentów, ale tym razem współpracujących z Sowietami, a nie z nazistami. Z reguły te akcje wyglądały w ten sposób, że chłopaki przebrani w mundury służb bezpieczeństwa przychodzili do takiego gościa do domu i mówili, że mają do przekazania jakiś ważny rozkaz. Wpuszczano ich do chałupy i chłopaki wykonywali wyrok. I z reguły te akcje były bardzo niebezpieczne, ale czasami zdarzało się też tak, że takich konfidentów pomagali zlikwidować ich najbliżsi. I to czasami przypadkiem. Kiedy Dąmbski razem z kolegami przyszedł do domu jednego z kolaborantów, to drzwi otworzyła im żona, która stwierdziła, że no przykro jej, ale męża w domu nie ma. No to chłopcy spojrzeli po sobie, uznali, że no trudno, nie tym razem, to innym go dopadną i zaczęli odchodzić. I wtedy nadgorliwa małżonka powiedziała: ej chłopcy, a hasła nie zapomnieliście? No i wtedy nasi już wiedzieli, że jak jest jakieś hasło, to chłop jest w domu, tylko nie dla każdego. I zanim małżonka zdążyła się ugryźć w język, to nasi już wyciągali konfidenta z chałupy. No ale okej, bo tak sobie opisujemy te wszystkie akcje wykonywane bez mrugnięcia okiem i pewnie niektórzy się zastanawiają, no ale zaraz, moment, czy na pewno taki chłopak kilkunastoletni, zabijając kolejne osoby, nigdy nie miał momentu zawahania? Pewnie, że miał, chociaż u Dąmbskiego przyszedł on i tak wyjątkowo późno, kiedy przyszło mu zabić przyjaciela. A konkretnie towarzysza broni. Razem walczyli w Armii Krajowej, ale gość w pewnym momencie poszedł do milicji, a że wiedział, kto w okolicy był w partyzantce, no to stanowił śmiertelne zagrożenie. Na początku Stefan kompletnie nie spodziewał się komplikacji. Wbili na posterunek z grupą likwidacyjną, błyskawicznie odnaleźli i obezwładnili trzech milicjantów zdrajców i zaczęli wyprowadzać ich z budynku na egzekucję. I wtedy milicjanci rzucili się do ucieczki. Chłopaki zaczęli strzelać, wszyscy milicjanci padli ranni. Stefan podszedł do swojego byłego już kumpla i usłyszał tylko ledwo wyjęczane: Stefan, dobij mnie. I wtedy coś w Dąmbskim pękło. Oczy zaszły mu łzami, ręce zaczęły się trząść i nie był w stanie zabić. O wykonanie wyroku poprosił kolegę z oddziału.
Jeszcze w tym samym roku, w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, wyjechał z Polski. Po jakimś czasie osiadł w Stanach Zjednoczonych i tam dopiero zaczął na poważnie zastanawiać się nad tym, co robił. Uznał, że gigantyczny wpływ na to, jaki miał system wartości, miał fakt, że wychowywał się bez matki, a ojca też niezbyt wiele obchodził. Za to środowisko, w jakim się obracał, od najmłodszych lat intensywnie wpajało mu bardzo agresywną, bezwzględną miłość do ojczyzny. Swoje spisane wspomnienia Dąmbski zakończył takimi słowami. W końcu uznałem, że doszedłem do tego zwierzęcego stadium głównie przez moje wychowanie w młodych latach, w atmosferze do przesady patriotycznej. Gdy się dziecku wpaja od kolebki, jak ważna jest ojczyzna i że trzeba za nią walczyć z nieprzyjacielem aż do śmierci lub do zwycięstwa, to to dziecko, gdy dorośnie, będzie walczyć na rozkaz i strzelać do każdego, kto ma inne poglądy lub jest innej narodowości. Pisząc dziś te wspomnienia, próbuję, podając różne przykłady, usprawiedliwić siebie i takich jak ja, gdy chodzi o ogromne krzywdy, jakieśmy w tym czasie wyrządzili rasie ludzkiej. Stefan Dąmbski popełnił samobójstwo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Jak trzeba ocenić naszego dzisiejszego bohatera? My się tego zwyczajnie nie podejmiemy, ale nie dlatego, że tak jest po prostu łatwiej. Kurczę, kim my jesteśmy, żeby oceniać postawę gościa, który żył w tak nienormalnych czasach, że nam się to zwyczajnie nie mieści w głowie. Oczywiście, niektórzy stwierdzą, że był mordercą, ale za to mordował tylko kanalie. No ale zaraz ktoś im zripostuje, że może i kanalie, ale cały czas byli to ludzie. Z kolei ktoś inny stwierdzi, że to był po prostu zwykły morderca, ale ktoś inny odpowie, o nie, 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 to nie był morderca, tylko żołnierz, który wykonywał swoje rozkazy, więc jest usprawiedliwiony. Jeszcze inni uznają go za zimnokrwistego, urodzonego psychopatę mordercę, ale ktoś im zaraz z kolei zripostuje, że nie, to byłby normalny chłopak, gdyby nie agresywna turbopropaganda, która zrobiła z niego zimną, bezuczuciową machinę do zabijania i pewnie każda z tych osób będzie miała trochę racji. Natomiast jest jedna rzecz, którą koniecznie trzeba z tej historii zapamiętać. To, że Stefan Dąmbski nie był typowym chłopakiem z Armii Krajowej. On był ekstremalnym przypadkiem, a wierzcie mi, zdecydowanej większości żołnierzy A K nie cieszył widok rozwalanych ludzkich głów. I gdyby nie tacy ludzie jak większość żołnierzy Armii Krajowej, to dzisiaj zamiast niedługo cieszyć się setną rocznicą odzyskania niepodległości, to kto wie, może mówilibyśmy w zupełnie innym języku.